Kochane patronki i kochani patroni, jak co miesiąc pragnę Wam podziękować za miesiąc, który się właśnie skończył, czyli za grudzień. Oczywiście także za cały rok, ponieważ skończył się też rok. Bardzo, bardzo się cieszę, że nadal jesteśmy razem, że tworzymy tą naszą wspólnotę. Dziękuję moim patronkom i patronom i Was wyszczególniam zgodnie z zasadami, czyli zasadami, gdzie na progu czwartym wypisuję Wasze nazwiska. Wam dziękuję, dlatego Was wyszczególniam. Oczywiście dziękuję wszystkim patronom, bez względu na to, na jakim progu mnie wspierasz, to, że jesteś, to jest dla mnie wielka radość. Pojawili się też mecenasi, a właściwie mecenaski, czyli Michalina Tafil i Ewa Gielec. Bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję za to, że jesteście, wspieracie mnie na tym właśnie progu. I no i cóż, no i <clears throat> przepraszam, wspaniałego nowego roku, który się zaczyna, oby był spokojny, zdrowy, żebyśmy mieli mniej problemów i pozytywnych myśli więcej, bo to jest najważniejsze. Jak się myśli pozytywnie, to wszystko się udaje. Dlatego tego Wam życzę. Dziękuję Wam jeszcze raz i do następnego. Pozdrawiam, Kasia.